Proszę Pani, jesteśmy na uroczystej gali, tak zwanej Polskie Oskary em, S P A dwa tysiące dwadzieścia dwa. Proszę powiedzieć, w jakiej kategorii Pani otrzymała nagrodę, e, dla jakiej firmy i za co?
Hotel Manor House S P A, najlepszy holistyczny hotel S P A w Polsce.
Oczywiście Pani mogę nie zapytać, e, jeżeli chodzi o Panią jako reprezentanta danej firmy, jaką Pani funkcję sprawuje?
Y, Zajmuję się promocją i P R-em.
No właśnie, czym Pani firma, Pani, Państwa firma wyróżni się na polskim rynku, e, właśnie w danej branży?
Jesteśmy najlepszym holistycznym hotelem S P A w Polsce od wielu, wielu lat. To jest kolejna nagroda, którą w tej kategorii otrzymujemy i jest ona dla nas niezwykle ważna, dlatego że w Manor House S P A od samego początku, od, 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 odkąd zaczęliśmy funkcjonować, y, holistyka jest sposobem myślenia, jest stylem życia, my go promujemy i, y, holistycznie to coś w pełni, kompleksowo, całościowo, w każdej sferze i my właśnie tak dbamy o naszych gości.
Na samo zakończenie proszę jeszcze powiedzieć, osoby zainteresowane, potencjalni klienci, w jaki sposób mogą, e, skorzystać z Państwa usług, w jaki sposób mogą z Państwa, e, skontaktować się, aby właśnie dokonać rezerwacji, e, tego wymarzonego właśnie tych kilku dni tego wypoczynku.
Y, Zapraszamy na stronę internetową manor house kropka p l oraz kontakt telefoniczny. Chciałam jeszcze dodać, że Manor House jest także pierwszym hotelem w Polsce, który zdecydował się zostać hotelem dla dorosłych. Przyjmujemy gości powyżej dwunastego roku życia.